Przed nami kolejne spotkanie z finalistą plebiscytu Belfer UWM 2021. Naszym gościem jest pan doktor inżynier Adam Więk z Wydziału Nauki o Żywności. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się pięknie.
I to nasze kolejne takie spotkanie na antenie, no bo po raz kolejny został pan wybrany przez studentów. Po raz który już?
Po raz drugi jest mi niezmiernie przyjemnie z tego powodu. Fajne zaskoczenie, radość, satysfakcja. No i chyba wskazanie tego, że dobrze się dzieje, że mogę czerpać satysfakcję ze swojej pracy.
To, że kolejny raz studenci wyróżnili właśnie pana, to jest takie potwierdzenie tego, że te relacje są bardzo dobre ze studentami. Czy ta radość z ponownego wyróżnienia jest mniejsza, większa, podobna?
Jak to mówią, chyba za każdym razem jest trudniej. Tym bardziej się cieszę. Rywali w tym etapie wydziałowym miałem bardzo poważnych. Serdecznie pozdrawiam panią profesor Tarczyńską, panią doktor Niedźwiecką. Świetne panie, doskonałe nauczycielki, także bardzo gratuluję. Dla mnie wielkie zaskoczenie. Człowiek pracuje, wykonuje swoją pracę i nagle dostaje informację, że został zauważony, został wyróżniony. Jest to bardzo przyjemne. Bardzo dziękuję.
No to o tej pracy na uczelni porozmawiajmy. Przypomnijmy, od jak dawna z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim jest pan związany. No i czym naukowo zajmuje się, na jakich zajęciach spotyka ze studentami.
Zawodowo z uniwersytetem związany jestem stosunkowo niedługo, bo to chyba 6 lat dopiero. Natomiast wcześniej studiowałem na uniwersytecie, rozpoczynałem na Akademii Rolniczo-Technicznej. Zajmuję się głównie przetwórstwem żywności i wszystkim tym, co jest związane z przetwórstwem żywności. Tym, co się dzieje dobrego i złego podczas tego przetwórstwa, jakie składniki prozdrowotne możemy w niej znaleźć, jakie ewentualnie zanieczyszczenia. Prowadzone przedmioty to są głównie przedmioty związane ze specjalnością technologia mięsa, ale nie tylko. Miałem przyjemność prowadzić również zajęcia dla kierunku dietetyka, dla pewnych studentów kierunku czy wydziału bioinżynierii. Zajęcia przede wszystkim związane z przetwórstwem mięsa i wszystkim, co dotyczy przetwórstwa mięsa.
Warto też wspomnieć, że wśród tych obowiązków uczelnianych również pełnienie funkcji prodziekana.
To prawda, jestem prodziekanem do spraw studenckich. Dzięki temu mam przyjemność spotykać się ze studentami w różnych sytuacjach, w tych fajnych, mniej fajnych. Staram się pomagać. Myślę, że taka jest rola prodziekana do spraw studenckich, aby wspierać studentów w ich codziennym życiu, w ich codziennym studiowaniu. Staram się to robić jak najlepiej. Cieszę się, kiedy możemy te sprawy załatwić pozytywnie. Niestety zdarzają się również takie sytuacje, w których odpowiedź musi być negatywna, ale również wtedy staram się pokazywać studentom, że to nie koniec świata, że są inne możliwości, alternatywne rozwiązania i staramy się, aby to działanie było jak najbardziej przyjazne dla tego drugiego człowieka.
Jakimi zasadami kieruje się pan w pracy ze studentami? Ma pan jakiś taki swój dekalog nauczyciela akademickiego?
Sprawa jest prosta, wystarczy być sobą, być zaangażowanym, lubić ludzi, no i realizować dobrze swoją pracę.
Oczywiście się śmieję, jest to proste, a składa się na to wiele czynników i zależy to zarówno od jednej, jak i od drugiej strony. Wymagam. Tak studenci mówią, niektórzy nawet wskazują, że jestem upierdliwy, ale to wszystko po to, żeby jak najwięcej, jak najbardziej zmotywować studenta, ale jednocześnie interesuje mnie to, czym dany człowiek zajmuje się na co dzień, jakie ma pasje. Opieram się na budowaniu relacji. Tak mi się wydaje, te relacje można budować nie tylko na zajęciach dydaktycznych, ale również podczas spotkania na korytarzu, zwracając studentowi uwagę, czy kierując prośbę o bardziej dokładne usytuowanie maseczki. Również <laughs> wtedy można budować tą relację. Lubię swoją pracę i ważne jest dla mnie, żeby była interakcja między dwoma stronami, dlatego zdecydowanie jestem zwolennikiem zajęć w formie stacjonarnej w bezpośrednim kontakcie. Zajęcia online dają wiele możliwości, natomiast jest to jednak ograniczenie tego kontaktu bezpośredniego i budowania relacji.
Praca nauczyciela akademickiego czym dla pana jest i czy to było jakieś marzenie sprzed lat, które udało się zrealizować, czy wręcz przeciwnie, zupełnie przypadkiem znalazł się pan w tej roli na uczelni?
Nie do końca byłem przekonany, że to, co mi mówili inni ludzie, wskazywali, że ja takim nauczycielem, pedagogiem byłem od zawsze podobno. Nie do końca byłem <laughs> przekonany, że ma to uzasadnienie, czy jest to realne. Ale wydaje mi się, że tak, że jakieś te stopniowe rozwijanie się w tym kierunku pokazuje, że chyba mam do tego predyspozycję i lubię tą pracę. Bardzo lubię spotykać się z drugimi osobami, wymieniać poglądy, próbować ukierunkować tych ludzi. Bardzo lubię, poza tą częścią dydaktyczną, edukacyjną, jak mogę komuś pomóc w realizacji ich pasji, zainteresowania, mogę ukierunkować, wskazać drogę. To jest, uważam, bardzo istotne i czasami wyczekiwane przez tych młodych ludzi. W każdym człowieku jest coś dobrego, jest coś fajnego, coś interesującego. Pytanie, czy znajdzie się we właściwym miejscu, wśród właściwych ludzi i czy będzie miał okoliczności sprzyjające do tego, żeby to pokazać i zaprezentować.
To teraz część rozmowy poświęcona pana zainteresowaniom nienaukowym, niezwiązanym z uczelnią. Jeśli dobrze pamiętam, ważną rolę w pana życiu odgrywa muzyka.
To prawda, z tą muzyką ze względu na brak czasu coraz trudniej, niemniej jednak otrzymałem zaproszenie od profesora Benedykta Błońskiego do przygotowania się póki co do koncertu chyba planowanego na 24 stycznia i chyba podejmę to wyzwanie, próby w weekend, repertuar znany, więc żeby odświeżyć sobie troszeczkę Ten mechanizm śpiewania, tą satysfakcję z wydobywania dźwięków i częstowania nimi innych. Chyba pozwolę sobie na to szaleństwo i ten weekend poświęcę. Muzyka jak najbardziej, turystyka. Lubię podróżować, lubię poznawać nowe miejsca, ale przede wszystkim lubię te rejony świata, gdzie jest ciepło, słonecznie. To bardzo mi pomaga w dalszym funkcjonowaniu.
Ten koncert, o którym pan wspomina, powiedzmy coś więcej o nim.
Absolutnie nie mogę nic zdradzić, dopiero jak pan profesor Błoński uzna za stosowne, szczegóły poda i na pewno się państwo o tym dowiecie.
A skąd ta muzyka w pana życiu się wzięła? To także śpiew chóralny, prawda?
Zupełnie prozaiczne, zawsze jako młody człowiek, bardzo młody człowiek, dobrze czułem się w towarzystwie osób, którzy śpiewają i grają. Gitara, kilka osób śpiewających, to było takie naturalne dla mnie środowisko, w którym była pozytywna energia. Przygoda z chórem zaczęła się od największych rozrabiaków z wydziału, którzy zafascynowali się moim głosem i strasznie mnie naciskali, żebym rozpoczął tą przygodę. Jestem podatny na wpływy, na sugestie, więc spróbowałem. Udało się, świetny czas, świetni ludzie, mnóstwo koncertów, mnóstwo emocji, mnóstwo wyjazdów, zbudowanych relacji, znajomości, które trwają aż 20 lat. Z niektórymi znajomość trwa właśnie bazująca na aktywności w chórze akademickim.
To zbliżając się do końca naszej rozmowy, jeszcze zapytam o to, jak wspomina pan tę poprzednią kampanię związaną z finałem plebiscytu Belfra, w której pan uczestniczył, no i jakie niespodzianki pan i studenci szykujecie na ten rok.
To, co się będzie działo, pozostawiam całkowicie jak gdyby do aranżacji, do planowania studentom Wydziału Nauki o Żywności. Jestem przygotowany, przekazałem stosowne materiały. Jestem ciekaw, co z tym się będzie działo dalej. Poprzednią edycję wspominam bardzo mile. Było wielkie zaskoczenie dla mnie, tym bardziej, że byłem, tak jak mówię, na początku drogi zawodowej jak gdyby na uniwersytecie, więc była to tym większa frajda. Teraz zaskoczenie, bo po raz drugi bardzo się cieszę. Pragnę podziękować za wszystkie komentarze, które zobaczyłem pod postami. Jest to ogrom bardzo pozytywnych słów. Za wszystkie dziękuję. No i mam nadzieję, że nadal będzie w tym finale intensywnie, ciekawie i interesująco.
No to jeszcze na koniec skierujmy słowo w stronę studentów i tych, którzy już sprawili, że jest pan w finale, i tych, którzy niebawem będą mobilizować siebie i innych, by codziennie głosować na doktora inżyniera Adama Więka.
Pięknie dziękuję. Pięknie dziękuję za każdy głos, za każde dobre słowo. Finał rozpocznie się. Będziemy Państwa zachęcali do tego, żeby głosować. Jeżeli na mnie będzie mi bardzo miło. Wszystko w Państwa rękach. Każdego dnia można głosować. Polecam się pamięci i trzymam kciuki za wszystkich kandydatów, za wszystkich finalistów. Jeszcze raz dziękuję za to wyróżnienie. Bardzo dziękuję.
Doktor inżynier Adam Więk, finalista plebiscytu Belfer UWM 2021 z Wydziału Nauki o Żywności był naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.